Skittle do, I said bim bop. Skittle do, I said bim. Skittle do, I said skid out and bop. Skittle do.
Dzień dobry. Dzisiaj bardzo ważne jest to, i wielokrotnie powtarzamy, aby czuć grunt pod nogami, aby mocno stać na ziemi. Więc zapraszam Cię do wspólnej praktyki ugruntowania. Aby wykonać to najlepiej możliwie, zaproszę Cię od razu do tego, aby zdjąć buty. Jak to mawiamy w naszym zespole, zdebutyzować się, aby poczuć od razu bezpośrednio ten niesamowity kontakt nas z ziemią. Jesteśmy organizmami żywymi jako ludzie, więc jest to też nasza taka pierwotna, można powiedzieć, naturalna zdolność do tego, aby ten kontakt z ziemią mieć. I tę praktykę ugruntowania, jak każdą jedną, którą proponujemy Ci, możesz wykonać wszędzie, gdzie jesteś. Możesz ją wykonać w biurze, zdejmując buty w biurze, możesz ją wykonać gdzieś na zewnątrz, możesz ją też wykonać w butach oczywiście, zależy od pogody, zależy od Twoich możliwości. Co ona daje? Daje bezpośrednie połączenie z ziemią, daje doenergetyzowanie, wnosi spokój i przede wszystkim bazuje na wiedzy naukowej wynikającej z tego, że na naszych stopach mamy receptory elektryczne, które łącząc się z ziemią, niczym garnek z płytą indukcyjną, pozwalają przekazywać ciepło i właśnie te zdolności i właściwości odżywcze płynące z ziemi do naszego organizmu. Na tym bazujemy, czerpiąc z medycyny chińskiej, która mówi, że na stopach mamy wszystkie de facto wewnętrzne organy naszego ciała i właśnie powodując ten naturalny sposób przyczepienia do ziemi, również ten naturalny sposób po prostu chodzenia boso, że w taki sposób masujemy najwspanialej cały nasz organizm i dodajemy sobie tej energii. A zatem mam nadzieję, że masz już swoje miejsce, masz już swoją bezpieczną przestrzeń do tego, aby teraz, uwaga, wystartować bardzo świadomie. Zaczniemy od praktyki asany, postawy ciała zaczerpniętej, zainspirowanej jogą, która nazywa się góra, aby wykonać to naprawdę poprawnie. Więc przenieś teraz swoją uwagę do swoich stóp. Stań na wewnętrznej krawędzi stóp. Zobaczysz i poczujesz, jak kolana zbliżają się do środka w związku z tym. Teraz przenieś ciężar ciała podnosząc palce, więc napięty. Tak jest. I ustaw z powrotem stopy od największego palca do najmniejszego. Przenosząc teraz ciężar ciała na zewnętrzne krawędzie stóp. I uwaga, napięty.
I na palce. W taki sposób pobudzasz całe stopy. Teraz świadomie zasij przyczep, niczym garnek do płyty indukcyjnej, stopy do ziemi. Uwaga, wydłuż kręgosłup. Patrz prosto przed siebie, daleko w horyzont. Tutaj jakbyś wyobraź sobie, jakby się miało taki sznureczek, który jeszcze bardziej pozwala kręgosłup wydłużyć do nieba. Otwórz barki, nie przyciskaj ich do uszu, tylko puść swobodnie i otwórz dłonie. Tak jest. Pobądź chwilę w takim świadomym ciele. Być może już poczujesz przypływ i przepływ energii ze stóp, z palców, również z palców u dłoni. I będąc w parku, będąc w ciszy, będąc w kawałku zieleni, w lesie lub w ogródku u Ciebie w domu, może to być świetny start do Twojego dnia. A teraz wzmocnimy tę praktykę jeszcze dodając do tego pracę na poziomie mentalnym, taką naszą wewnętrzną medytację. Więc z tej przestrzeni góry, z tej postawy, z tej pozycji weźmiemy teraz 3 głębokie wdechy i wydechy i na trzecim zamkniesz oczy. Gotowy? Gotowa? Startujemy. Wdech nosem. Uginasz lekko kolana, ręce wysoko do góry. Wyciągasz, wydłużasz się jeszcze. Super. I wydech ustami, tak jakby się zdmuchiwało świeczkę na torcie. Doskonale. Raz jeszcze wdech nosem. Hop. Uwaga. Startujesz teraz na palce wysoko, trzymając stabilność, trzymając balans. Tak jest. I kiedy złapiesz już ten balans, wydłużając ciało jeszcze bardziej, spoglądasz w górę. Tak, super. I wydmuchujemy powietrze ustami. I ostatni raz wdech nosem, hop. Tak jest. I wydech ustami. Zamykasz oczy, przymykasz oczy. Wracasz do pozycji góry. I teraz w tej pozycji Do Twojego czucia dodajemy obraz. A zatem siłą wyobraźni zobacz teraz w swojej wewnętrznej przestrzeni obraz siebie. Obraz siebie stojącej, stojącego właśnie na ziemi, przepięknie łączących się stopami z ziemią, z podłożem, w bardzo otwartej postawie ciała, zrelaksowanej, rozluźnionej. I teraz weź głęboki wdech i przenieś uwagę do swoich stóp. Przenieś uwagę do tego bezpośredniego połączenia z ziemią. I wyobraź sobie teraz, tak jakbyś w przekroju zobaczył korzenie. Korzenie Twoich stóp, korzenie Twojego drzewa, którym jesteś. Jak one głęboko i rozlegle sięgają pod ziemię. Jak czerpią ze źródła, jak czerpią z tego ekosystemu, którym jest cała ziemia, ta gleba, bardzo żyzna. I zobacz teraz oczami wyobraźni, spróbuj to jednocześnie poczuć, jak od wnętrza ziemi, z samego centrum ziemi, poprzez Twoje korzenie, wpływa teraz do Ciebie, do Twoich korzeni. Czysta, świetlista energia, czyste, świetliste kule światła, promienie światła. Zobacz, jak odżywiają z każdym ruchem każdą komórkę Twojego korzenia, Twoich korzeni, Twoich mocnych połączeń. Twoje korzenie to Twoi przodkowie, to siła płynąca z Twojego rodu, z objęcia swojej historii, tego, kim jesteś, tego, jakie doświadczenia masz, co Cię tu przywiodło, co Cię tu trzyma.
I świadomie czerpiesz teraz właśnie z tego dziedzictwa, którym jesteś. Z dziedzictwa, którego częścią będą również Twoi bliscy, Twoje dzieci. A zatem przenosząc uwagę z korzeni poprzez stopy, włączasz, wciągasz, wprowadzasz te światło, tę energię, rozluźnienie wyżej do swojego ciała. Poprzez łydki, kolana, uda, wszystkie narządy rodne, narządy wewnętrzne, jelita, pośladki. Wprowadzisz ją wyżej, do podbrzusza, brzucha, obejmując wątrobę, nerki, żołądek. Prowadzisz po linii kręgosłupa, kręg po kręgu, w górę, czując jednocześnie moc płynącą z ziemi, moc płynącą z Twojego rodu, moc trzymania Ci pleców we wszystkich ważnych dla Ciebie momentach. I niczym tarcza ochronna czujesz, jak ta linia światła, linia rozluźnienia i jednocześnie ogromnej siły, ogromnej mocy wpływa do Twoich pleców, obejmując je już w całości. Wpływa również do brzucha, do klatki piersiowej, obejmując płuca, serce, wypełniając całą klatkę piersiową. Czujesz teraz, jak ta energia światła rozświetla wszystkie Twoje komórki w ramionach, łokciach, przedramionach, dłoniach, aż po koniuszki palców u dłoni. I widzisz siłą wyobraźni i czujesz to, jak z Twoich dłoni, jak z koniuszków Twoich palców przepływa energia od ziemi i do ziemi. Jakbyś widział świetliste promienie, promienie wymiany energetycznej, wymiany impulsów elektrycznych z ziemią. A Ty świadomie prowadzisz tę energię wyżej, poprzez kark, rozluźniając te okolice, szyję, Wprowadzając do żuchwy, otwierając żuchwę, poliki, obejmując nos, oczy, uszy, czoło, oczy, całą głowę razem z mózgiem. I widzisz jednocześnie, jak ta moc płynąca z ziemi przepływa przez Twoją głowę dalej, wracając do ekosystemu, a Ty stajesz się częścią tego przepływu, częścią tej mocy. W ugruntowaniu, w ukorzenieniu, w poczuciu mocy płynącym z Twojego rodu, z Twojej historii, od Twoich przodków. Czując Twoją moc, czując Twoją siłę. Czujesz to teraz w swoim ciele. Widzisz to oczami wyobraźni. Być może widzisz kolory, być może czujesz delikatne impulsy. Wszystko jest bezpieczne. Wszystko jest z dobrą intencją dla Ciebie i dla świata. Wprowadź jeszcze 3 głębokie wdechy do swojego ciała w swobodnym tempie. Tak jest. I ostatni. Czując ten grunt, wyklaruj intencję na najbliższe Twoje zadanie. Czego teraz potrzebujesz i jak to poczucie gruntu pod nogami, stania mocno na ziemi, może być dla Ciebie wspierające. Możesz pobyć, rozgościć się w tym uczuciu. Możesz je przywołać w każdej chwili, kiedy będziesz potrzebować.
A kiedy poczujesz już to napełnienie, w swoim tempie otwórz oczy, rozejrzyj się dookoła, wróć świadomością do tu i teraz. I pamiętaj, że tę technikę masz o każdej porze dnia i nocy dostępną, bo masz ją w sobie, w Twoim treningu mentalnym, w Twoich okolicznościach przyrody, biura, tych miejsc, w których jesteś. Niech Ci służy. Wszystkiego dobrego. Dziękuję.